Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego filmu z mojej serii na temat retinoidów. Jeśli jesteście ciekawi pozostałych filmików z tej serii, to serdecznie Was tutaj zachęcam do obejrzenia ich. Natomiast w tym filmiku skupię się tylko na tym, jakich produktów używać wraz z retinoidami. Zacznę może od tych produktów, które koniecznie należy używać wraz z retinoidami, niezależnie od tego, czy to są takie na receptę, czy takie dostępne bez recepty, takie w postaci dermokosmetyków czy kosmetyków. Zdecydowanie należy używać wraz z retinoidami wysokich filtrów przeciwsłonecznych i to takich, które zabezpieczają nas nie tylko przed promieniami UVA, ale również UVB. Ze względu na to, że retinoidy w każdej postaci bardzo mocno fotouczulają skórę, powodują, że ona chwilowo, szczególnie w pierwszym okresie stosowania ich, skóra jest taka właśnie pocieniona, łuszczy się, jest bardziej wrażliwa na drażniące działanie różnych czynników atmosferycznych i też fotouczulona na słońce. W związku z tym mocny, najlepiej mineralny tak naprawdę filtr, bo on ma również takie działanie kojące i mało drażniące na skórę, jest absolutnym must have. Trzeba mieć porządny filtr przeciwsłoneczny. I tak jak wielokrotnie powtarzałam w innych filmikach, najbardziej poważanymi filtrami mineralnymi jest tlenek cynku i dwutlenek tytanu, które stanowią właśnie taki fizyczny ekran odbijający promienie słoneczne, zarówno te UVA, jak i UVB. Najlepiej, żeby to był też dodatkowy filtr taki o SPF co najmniej 30, a jeszcze lepiej 50. I najlepiej stosować go w niemałej ilości każdego pojedynczego dnia, kiedy stosujemy retinoidy, jak również dobry miesiąc po tym, jak przestaniemy je stosować. Zwłaszcza, że filtry, tak jak często powtarzam, naprawdę warto zawsze stosować, nawet jeśli nie stosujemy retinoidów, bo to jest pojedynczy kosmetyk, który w największym stopniu wpływa na naszą skórę i na to, jak ona wygląda. I jest takim najsilniej działającym i najłatwiej dostępnym i najbardziej niezbędnym kosmetykiem takim przeciwzmarszczkowym ze wszystkich dostępnych na rynku. I jeśli nie zamierzamy stosować filtrów przeciwsłonecznych, to możemy sobie tak naprawdę odpuścić stosowanie jakichkolwiek innych produktów przeciwzmarszczkowych, czy szczególnie przeciwzmarszczkowych, ale również i przeciwtrądzikowe będą słabo działać na naszą skórę, jeśli nie będziemy jej chronić przed promieniami słonecznymi. I filtry mineralne, czy to dobrej jakości filtry chemiczne, bezpieczne, możemy kupić właściwie w każdej aptece. Serię kosmetyków właśnie takie dermokosmetyczne, wszystkie mają filtry mineralne w swoim asortymencie, natomiast te chemiczne są jeszcze bardziej szeroko dostępne i tutaj myślę, że warto być może się poradzić i farmaceuty, który dla nas najlepiej wybrać. Warto pamiętać o tym, że te takie właśnie fizyczne, mineralne często są białe, często są tłuste, natomiast wiele się zmienia, jeśli chodzi o to i niegdyś właśnie, jeśli ktoś stosował właśnie porządne filtry, to musiał się męczyć z ich właśnie nieprzyjemną konsystencją i tym bardzo nieestetycznym błyszczeniem się skóry. Natomiast w tej chwili choćby firma Vichy, wiem to od swojej koleżanki Nisiak z 83, Agnieszki z Nowego Jorku, ma produkt taki właśnie w swoim asortymencie, który daje SPF 50, ma matujące działanie, a mimo to bardzo porządnie chroni za pomocą filtrów takich mineralnych przed słońcem. Czyli zdecydowanie warto stosować filtry, nawet należy stosować filtry. Zdecydowanie też warto kupić jakiś preparat, który zawiera przeciwutleniacze, jakiś serum z przeciwutleniaczami i stosować każde, właściwie nie tyle każdego dnia, i stosując retinoidy, co po prostu co drugi dzień, bo najczęściej ludzie ostatecznie zaczynają, jakby nawet przy dłuższym okresie stosowania retinoidów stosują je często co drugi dzień, albo no, zdarzają się to osoby, które stosują je codziennie, ale to jeśli nawet stosujemy je codziennie, to wówczas po prostu warto stosować serum z przeciwutleniaczami na retinoidy, tak, mniej więcej pół godziny po ich zastosowaniu, dlatego że właśnie przeciwutleniacze mają bardzo wielowymiarowe działanie na naszą skórę. Po pierwsze mają bardzo często działanie bardzo kojące, po drugie stanowią dodatkowy filtr przeciwsłoneczny, po trzecie sprzyjają intensywnie regeneracji naszego naskórka, po czwarte powodują, że skóra po prostu promienniej wygląda, jest bardziej wygładzona, lepiej nawilżona, lepiej odbija promienie słoneczne i po prostu wygląda lepiej. W związku z tym jest mnóstwo powodów, dla których należy właśnie stosować jakieś serum z przeciwutleniaczami czy inny produkt z przeciwutleniaczami wraz z retinoidami i właściwie nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby ich nie stosować. Warto tu jedynie nadmienić na przykład witamina C, tak jak w aktywnej formie, która jest zawarta w wielu różnych produktach z przeciwutleniaczami, może mieć na niektóre osoby dosyć drażniące działanie, a że skóra podrażniona, a że skóra, która jest pielęgnowana retinoidami, no może już być podrażniona, to być może można choćby w tym przejściowym okresie najsilniejszego podrażnienia wybrać na przykład jakieś takie serum z przeciwutleniaczami, na które jest bardziej na bazie witaminy E albo na bazie witaminy C i E, innych substancji, takiego bardziej łagodnym działaniu właśnie, żeby dodatkowo jeszcze nie podrażniać skóry. Natomiast zdecydowanie warto stosować serum z przeciwutleniaczami. Jeszcze inne kosmetyki, które absolutnie warto i no wręcz też również należałoby stosować, stosując retinoidy, to jest jakiś taki porządny, heavy duty krem nawilżający, a w przypadku osób, które mają cerę suchą, czy właśnie taką skłonną do przesuszania się czy odwadniania, to taki, który miałby nie tylko działanie nawilżające, ale też takie natłuszczające i odżywcze. I jeśli chodzi o formuły kremów nawilżających, no to tutaj chyba nie ma konsensusu, szczególnie między, zauważyłam, kosmetologami czy kosmetyczkami, a dermatologami, bo ile jeszcze nie słyszałam, żeby jakiś dermatolog wypowiadał się przeciwko parafinie, czyli takiej substancji pozyskiwanej z ropy naftowej, będącej pochodną ropy naftowej, która stanowi, nałożona na skórę, daje taki film, który izoluje fizycznie skórę od czynników zewnętrznych i zapobiega utracie wody przez naskórek i tym samym w tym sensie ma działanie takie, no jest emolientem, tak? Ma takie działanie właśnie może nie odżywcze, ale właśnie natłuszczające, które bardzo kojąco wpływa na skórę bardzo wielu osób i jest częstym składnikiem bardzo wielu maści dermatologicznych i leków właśnie, czy takich preparatów również dla niemowląt, właśnie ze względu na to takie izolujące działanie od drażniących czynników. To rzadko słyszę, żeby jakikolwiek dermatolog opowiadał się przeciwko parafinie. To jeśli chodzi o kosmetologów, to bardzo wielu kosmetologów opowiada się przeciwko niej, jako że uważa, że jest taką substancją, która obkleja skórę, bardzo trudno ją ponoć zmyć i zapobiega, znaczy nie pozwala wnikać innym substancjom, które są zawarte w kremie z parafiną, do naskórka, czy tym bardziej do skóry właściwej, bo nie mogą, one gdzieś tam jakby utykają w tej parafinie i się bardzo przeciwko niej opowiadają. Natomiast mi się wydaje, że w tej kwestii to trzeba po prostu kierować się sobą. Jeśli mamy coś psychicznie, jesteśmy uprzedzeni do parafiny, nie podoba nam się zarówno jej faktura, tak, takiego gęstej wazeliny, co tu dużo mówić, mniej czy bardziej gęstej wazeliny, czy jeśli po prostu empirycznie sprawdziliśmy na swojej skórze, że w naszym przypadku parafina, produkty z parafiną czopują nasze pory i powodują, że skóra po prostu źle wygląda i sprzyjają zmianom takim trądzikowym, no to można z niej zrezygnować. Natomiast no po prostu dla każdego co innego. Nie ma żadnego tak naprawdę obiektywnego powodu, żeby absolutnie unikać parafiny. Natomiast jeśli właśnie nie chcemy, to jest mnóstwo kremów takich silnie nawilżających i natłuszczających, które nie zawierają tego składnika. Jeśli chodzi o te z parafiną, to takim moim osobistym ulubieńcem, jeśli chodzi właśnie o takie mocno nawilżające, odżywiające kremy, które bardzo pomagają skórze tak się regenerować i koją skórę właśnie w tych takich nieprzyjemnych okresach podrażnienia w wyniku jakichś terapii dermatologicznych czy kosmetycznych, to jest to Cetaphil PS Lipoaktywny, taki krem produkowany przez firmę Galderma pod szyldem właśnie Cetaphil, który w dodatku niewiele kosztuje, bo w promocji można go za 30 zł kupić. I nie jestem <laughs> powiązana w żaden sposób z firmą Galderma. Niegdyś wiele lat temu dostałam kosmetyki właśnie serii Cetaphil do przetestowania i do zrecenzowania, natomiast nic ponad to nie łączy mnie z tą firmą. Nie jestem prowizji, nie mam żadnego ukrytego interesu ani celu w tym, żebyście jakby kupili produkty tej firmy. Podobnie jak produkty jakichkolwiek innych firm, o których wspominam. Wspominam po prostu o tych produktach, dlatego że sama je osobiście sprawdziłam, bardzo je cenię, są wysoko cenione również przez dermatologów i są laureatami bardzo wielu nagród takich prestiżowych jak Perła Dermatologii Estetycznej czy Laur Konsumenta i z tego względu po prostu je polecam, żadnego innego. Tak, czyli to jest jakiś taki właśnie krem z parafiną, który ja osobiście polecam. Bardzo również dobre doświadczenia mam ze co najmniej z parę tubek zużyłam z La Roche Posay Nutritic, zarówno w tym stężeniu 3% i 6%, szczególnie w tym 6% stężeniu różnych takich właśnie kwasów natłuszczających, to jest kwasów tłuszczowych, to jest świetny, świetny, bardzo kojący krem, który wiele razy Pomógł mi i uratował mnie właśnie w takiej sytuacji ogromnego podrażnienia skóry pod wpływem właśnie stosowania retinoidów czy kwasów najróżniejszych, BHA czy AHA. Jeśli natomiast chodzi o takie preparaty nie zawierające parafiny, to z tego co się orientuję, to prawie każdej gamie dermokosmetyków jest taki produkt właśnie silnie nawilżający. Musimy szukać ich tak naprawdę w produktach marketingowanych dla osób, które mają cerę trądzikową, właśnie jako taką część pielęgnacji przeciwtrądzikowej. I tak na przykład La Roche Posay ma serię Effaclar H, bardzo silnie nawilżający krem. Wiem, że Bioderma ma i wiele, wiele osób właśnie dawało mi informację zwrotną, mówiąc, że to jest świetny krem. Sama kiedyś go miałam i potwierdzam, jest bardzo taki przyjemny, żelowy w konsystencji i dobrze działa i bardzo nawilża. Ma z serii właśnie tej swojej Sebium, to się chyba nazywa, oj, niestety nie pamiętam, jak sam krem się nazywa, ale z serii Sebium, taki właśnie z przeciwtrądzikowej serii Biodermy również jest właśnie taki żelowo mocno nawilżający krem. I tak można by mnożyć i każda z tych firm właśnie dermokosmetyków ma jakiś tego typu krem w swoim asortymencie, który niekoniecznie zawiera parafinę, jeśli bardzo unikacie tego składnika. Na pewno też w asortymencie sklepu Biochemia Urody można kupić jakieś takie silnie nawilżające kremy pozbawione parafiny, albo w sklepach właśnie z tak bardziej takimi organicznymi, naturalnymi kosmetykami również możecie prawdopodobnie kupić silnie natłuszczające, silnie nawilżające kremy nie zawierające parafiny. Czyli to jest trzeci z kolei kosmetyk, który absolutnie warto stosować, jeśli stosujemy retinoidy. Jakie kosmetyki natomiast są opcjonalne, czy czasami na przykład warto je stosować, natomiast nie należy, szykując się do stosowania retinoidów, biec i koniecznie jakby je kupować i kompletować i mieć w domu do użytku. Takimi składnikami są na przykład kwasy alfa-hydroksylowe, które powodują, że ta wierzchnia warstwa złuszczają tą powierzchniową wierzchnią warstwę naskórka. I one mogą być stosowane wraz z retinoidami, jeśli chcemy zwiększyć skuteczność działania, czy siłę działania retinoidów, dlatego że one właśnie złuszczając naskórek powodują, że retinoidy mogą tym lepiej wnikać do wnętrza porów i do skóry właściwej. W dodatku mogą nam dosyć istotnie pomóc złuszczyć jakieś takie właśnie obumarły naskórek, który gdzieś tam nam przeszkadza, którego się dorobiliśmy stosując retinoidy i w tym samym może pomóc naszej skórze bardziej estetycznie wyglądać. One się wzajemnie nie wykluczają, te składniki wręcz się uzupełniają, czyli retinoidy powodują, że kwasy alfa-hydroksylowe lepiej działają, kwasy alfa-hydroksylowe powodują, że retinoidy lepiej działają. Natomiast warto ich używać po pierwsze najczęściej doraźnie, a po drugie wtedy, kiedy naprawdę czujemy, że jest nam to potrzebne. Czyli nie defaultowo po prostu retinoidy i kwasy, tylko po prostu W razie potrzeby, jeśli czujemy po prostu, że przydałoby nam się wzmocnienie działania naszego produktu z retinoidem, albo właśnie walczymy z takim obumarłym naskórkiem, gdzieś tam z tym takim łuszczącym się naskórkiem, to można spróbować jakiegoś łagodnego produktu właśnie z kwasami alfa-hydroksylowymi, żeby go usunąć i lepiej wyglądać. Natomiast alternatywą w tym celu dla kwasów jest stosowanie jakichś takich peelingów enzymatycznych o skutecznym działaniu. I ja ostatnimi czasy zakupiłam na Biochemii Urody taki peeling enzymatyczny Eko, który zawiera enzymy bromainy i papainy. Mam nadzieję, że to nie jest jedno i to samo. W każdym razie na pewno zawiera papainę, która właśnie w taki bardzo naturalny i skuteczny sposób rozpuszcza obumarły naskórek i w momentach, gdy właśnie walczę z tym takim obumarłym naskórkiem, taką łuszczącą się skórą, to stosuję ten produkt i pięknie pozwala właśnie wygładzić naskórek nawet w tym takim nieprzyjemnym okresie, kiedy bardzo nieestetycznie wygląda makijaż nałożony właśnie na taką łuszczącą się skórę i no wyraźnie lepiej po prostu skóra wygląda, a w dodatku jest to niedrogi produkt. Wreszcie ostatnią substancją, która zwiększa penetrację retinoidów, jak również kwasów alfa-hydroksylowych czy beta-hydroksylowych, jest alkohol, alkohol naturalny i z tego względu na przykład w takim flagowym produkcie firmy Avene Triacneal, który jest bardziej marketingowany jako środek przeciwtrądzikowy, ale de facto może być również stosowany przeciwzmarszczkowo. Jest on na bazie alkoholu w postaci takiej emulsji, takiej niezbyt estetycznie wyglądającej, gęstej, żółtej i on zawiera alkohol, zawiera kwasy alfa-hydroksylowe, konkretnie kwas glikolowy w stężeniu 6%, zawiera taki składnik, który Efectios, który jest bardziej taki łagodzący, jak również zawiera właśnie retinaldehyd i to wszystko w takiej formule na bazie alkoholu powoduje, że ten produkt wyjątkowo skutecznie może wnikać i tym do naskórka i tym lepiej działać. Natomiast no, wiem z forów różnych dla osób, które pasjonują się pielęgnacją skóry, że niektóre osoby, które bardzo długo stosują retinoidy i bardzo rozważnie i mają wykształcenie szczególnie biochemiczne, to trzeba podkreślić, to czytałam, że właśnie stosując retinoidy czasami właśnie przemywają twarz jakimś preparatem z alkoholem właśnie, żeby zwiększyć penetrację retinoidów. Natomiast dla mnie to już jest absolutnie wyższa szkoła jazdy i raczej bym przestrzegała laików czy osoby, które dopiero zaczynają, czy które nie mają wykształcenia chemicznego przed takimi eksperymentami, dlatego że retinoidy same w sobie już są drażniące. Kwasy alfa-hydroksylowe potrafią być bardzo drażniące i no po co po prostu robić sobie kuku, że to no pewne rzeczy to po prostu, o ile niektóre osoby są w stanie sobie na przykład same naprawić pralkę, to nie jest coś, co każda osoba powinna jakby robić, jeśli jak się mu pralka zepsuje. Myślę, że podobnie jest tutaj, że pewne eksperymenty lepiej zostawić po prostu specjalistom, osobom, które doskonale wiedzą, co robią i robią to nie tylko z rozmysłem, ale też po prostu z ogromną rozwagą.
I tym samym po prostu w tym punkcie <laughs> chciałam po prostu gdzieś tam zniechęcić do jakichś takich amatorskich eksperymentów. Jeśli nam zależy na tym, żeby silniej działał nasz retinoid, to po prostu być może jak wykończymy ten preparat, który akurat używamy, to może warto po prostu zamienić go na jakiś taki o silniejszym działaniu. Raczej niż eksperymentować z jakimiś substancjami, które miałyby zwiększyć jego działanie. Tak, i to już wszystko, co chciałam Wam przekazać w tym konkretnym odcinku mojej serii. Jak zwykle mam nadzieję, że to jest dla Was przydatne. Jak zwykle proszę Was o zostawianie komentarzy na dole. Dajcie znać, czy stosowaliście retinoidy, jakich produktów używacie bądź używaliście wraz z retinoidami, jakie macie przygody z tym, jakie macie doświadczenia, żebyśmy wszyscy jak najwięcej mieli informacji na ten temat. Ja już uciekam, mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.